Dziś temat, który może nie brzmi ekscytująco, ale ma ogromne znaczenie dla każdej firmy. Potwierdzania sald jako formy inwentaryzacji. Brzmi technicznie? Już wyjaśniam. Raz w roku musisz przeprowadzić inwentaryzację. Zamiast spisu z natury możesz skorzystać z potwierdzania sald. To prosta, ale skuteczna metoda. Wysyłasz do kontrahenta zapytanie, czy wasze dane księgowe, należności, zobowiązania się zgadzają. On potwierdza albo zgłasza rozbieżności, a ty aktualizujesz księgi. Tę metodę stosujesz między innymi dla należności z tytułu dostaw i usług, stanu kont bankowych, udzielonych pożyczek czy papierów wartościowych. Nie dotyczy natomiast na przykład należności spornych. Dokument potwierdzania salda może być elektroniczny albo papierowy. Ważne, by był rzetelnie udokumentowany i zawierał wszystko: faktury, korekty, odsetki, a nawet kary umowne. Co zyskujesz? Lepszy porządek w księgowości, mniej błędów, lepszy wgląd w sytuację finansową i co ciekawe, często przy okazji przypominasz dłużnikom o zaległościach. A teraz pytanie do Was. Czy korzystacie z tej metody w swoich firmach? Działa, czy to bardziej formalność? Czekam na Wasze komentarze.